Dzień dobry, kochane dzieci, witajcie rodzice, pozdrawiam także bardzo serdecznie rodzeństwo wszystkich dzieci. Dziś nietypowe spotkanie autorskie, więc bez długiego wstępu, natomiast odpowiem na zadawane pytania, jeśli będą napływały i nie będą się powtarzały, to odpowiem również na pozostałe. Napłynęło mnóstwo pytań, ale one po prostu bardzo często się powtarzały. Kocham pytania od dzieci, uwielbiam je, gdyż są bardzo szczere, nietypowe, no przede wszystkim szczerość z nich bije. I pierwsze z tych pytań, ile pani waży? <laughs> Ile pani waży? <laughs> Ojejku, ile pani waży? <laughs> Ważę 55 kilo, tak na ogół, raz mniej, raz więcej. No ale tak mniej więcej trzymam się 55 kg wagi. Czasem jest to kilogram do przodu, czasem kilogram w dół, w zależności od dnia, od samopoczucia, nie wiem od czego. Tutaj mama Ali przesłała mi pytanie, że jej córeczka Ala wyobraża sobie pisarki jako kobiety siedzące w pięknym ogrodzie z pięknym, czerpanym papierem, no nie wiem, z jakimś wielkim takim być może oprawionym notesem czy brulionem dużym, z piórem w ręku i zapisującym swoje myśli. I Ala bardzo chciałaby wiedzieć, czy ja właśnie jestem taką pisarką. No i muszę Cię, Alu, rozczarować bardzo. No, nie jestem taką pisarką, gdyż mieszkam w 10-piętrowym bloku, w wieżowcu, nie mam pióra, zamiast pióra mam laptopa, siadam przy laptopie i właśnie swoje myśli przelewam na papier, który potem się wydrukuje, czy prześlę to drogą elektroniczną wydawcy za pomocą klawiatury laptopa. No, przykro mi, Ala, <laughs> ale mam nadzieję, że spotkasz jeszcze takie właśnie panie pisarki siedzące w ogrodzie, w długich sukniach, z piórem, bądź nawet z laptopem, bo chyba już mało kto używa pióra, chociaż byłoby to bardzo takie enigmatyczne, tajemnicze, zagadkowe, a i takie piękne chyba.
Jakim autem pani jeździ? No więc tak, ja nie mam prawa jazdy, ale mamy wspólny samochód z Piotrem, czyli z moim mężem. Jest to Ford Kombi granatowy. Kombi dlatego, że gdy dzieci były mniejsze, to często jeździliśmy na zawody, różne wycieczki rodzinne, no i wtedy po prostu to kombi bardzo się przydawało. Dzieci są już dorosłe, a kombi pozostało do dziś. Nie jest to nowy samochód, ale jest bardzo sprawny, bardzo lubię. Lubię wszystkie swoje auta. Wcześniej mieliśmy Mitsubishi, a jeszcze kiedyś pierwszy nasz samochód to był duży Fiat 125P koloru chyba pomarańczowego. <laughs> Kim chciała Pani zostać jako dziecko? Jako dziecko chciałam zostać stomatologiem. Aczkolwiek w szkole podstawowej w późniejszych klasach stomatologa już się bałam, to gdy byłam dzieckiem, chodziłam do takiej pani, która mieszkała na naszej ulicy i nazywałam ją ciocią. Byłam zafascynowana i właśnie to była pani stomatolog. Byłam zafascynowana po prostu panią, <laughs> jej pracą, jej podejściem do mnie, bardzo ją lubiłam, stąd chciałam zostać stomatologiem, ale też chciałam być piosenkarką, na szczęście nie zostałam, byłby to dramat dla wszystkich słuchaczy, nie mam słuchu muzycznego, ale biegałam po podwórku ze skakanką, udając mikrofon. Chciałam być modelką, aktorką, jak wszystkie chyba dziewczynki. No może nie wszystkie, ale dużo tak chcę i ja też tak chciałam. Nie myślałam o zawodzie pisarki wtedy wcale. Czy miała Pani przyjaciółki? Tak, miałam przyjaciółki, miałam koleżanki, miałam znajome, ale jedną przyjaciółkę, z którą poznałam się w szkole podstawowej w Zerówce bodajże, mam do dziś. Dzieli nas mnóstwo kilometrów, gdyż Kasia mieszka w Pabianicach, ja mieszkam we Wrocławiu, ale przyjaźń to jest coś takiego i w naszym życiu się sprawdziło, że jeśli coś się dzieje, to możemy do tej osoby zadzwonić albo zjawić się u niej w domu o 3:00, 4:00 nad ranem i zostaniemy wysłuchani, przenocowani. Akurat ja się u Kasi stawiłam kiedyś, bardzo dawno temu, o 3:00 w nocy, zresztą wielokrotnie mi w życiu pomogła i ja też wiele rzeczy bym dla niej zrobiła, wszystko bym zrobiła, co jestem w stanie zrobić. Więc mimo, że rozdzieliła nas odległość, uważam, że to jest piękna przyjaźń. Pozdrawiam Kasię. <laughs> Kasia wówczas nazywała się Pastusiak, teraz nazywa się Daroch. Pozdrawiam także jej męża i dorosłe już dzieci z narzeczonymi i mężami. <laughs> Czy była Pani grzeczna? No więc ja uważam, że byłam. Natomiast zupełnie inaczej uważała moja babcia. Ciągle była na mnie zła, ciągle na mnie krzyczała, uważała, że broję, że wcale nie jestem grzeczna, że rozrabiam i w ogóle, i w ogóle. I miała na ten temat zupełnie inne zdanie. Czy jest Pani gruba? <laughs> A więc wracamy do początku, czyli do pytania, ile Pani waży. Nie wiem, ocencie sami, czy 55 kg przy moim wzroście 1,62 m to dużo czy mało. <laughs> Ile pieniędzy ma Pani na koncie? Więc z tym różnie bywa. Raz więcej, raz mniej. Teraz jest czas dla artystów wszystkich, muzyków, pisarzy, malarzy, aktorów, dla całego świata twórczego bardzo, bardzo, bardzo trudny. Zresztą głupoty opowiadam nie tylko dla świata twórczego, dla wszystkich. To jest okres bardzo trudny, bardzo ciężki, więc teraz, gdyby nie wsparcie Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, to pewnie moje konto totalnie świeciłoby pustkami. Czy gdy była Pani mała, to Pani kłamała? No więc ja uważam, że nie. <laughs> Że ja tylko sobie wymyślałam pewne historie, że fantazjowałam i że to wcale nie były kłamstwa. Natomiast otoczenie, moja babcia, mamy, dziewczynek, z którymi się bawiłam, uważały zupełnie inaczej. Uważały, że to są kłamstwa. Opowiadałam na przykład, że gdy samoloty nisko latają, to znaczy, że będzie wojna. No i zdarzyło się tak, że samoloty nisko latały. Dziewczynka mieszkająca naprzeciwko mnie, Asia, bardzo płakała, powiedziała o wszystkim mamie. Mama uważała, że ją nakłamałam i że przez jakiś czas, z tego co kojarzę, nie pozwalała jej się ze mną bawić. Mnóstwo było takich różnych sytuacji. Niemniej jednak ja uważałam, że to taki świat fantazji. No może z tym straszeniem to nie była fajna sprawa, ale wtedy tak nie myślałam. Oczywiście jeśli nadejdą kolejne pytania, bo tak jak już mówiłam chyba na początku, nadeszło ich bardzo, bardzo, bardzo dużo, ale one się powtarzały. Więc skupiłam się na tych <laughs> na tych akurat 10, ale jeśli będą nadchodziły kolejne, to oczywiście odpowiem na nie, a jeśli nie, to te można sobie odsłuchać, będą do wglądu na YouTube przez na pewno 3 miesiące, być może dłużej, zobaczymy. Żegnam Was, dzieciaki, żegnam Waszych rodziców, rodzeństwo, babcie, dziadków, rodziny po prostu, życząc miłego dnia, radosnego, słonecznego. U mnie we Wrocławiu jest parno. Nie słonecznie, ale parno i bardzo duszno, ale myślę, że pogoda jest zawsze. Albo deszczowa, albo słoneczna. Życzę Wam dzisiaj słonecznej. Cześć, kochani.